Siemanko moi drodzy, Adam, pokaż się na chwilę.
Już jestem. Witam, witam.
Nie widać nas.
Teraz.
Patrzcie, jakie cienie. Siemanko moi drodzy, witamy Was na nowym filmie, w nowym miejscu. Jesteśmy tutaj, bardzo ciekawy dom żeśmy znaleźli. Zaraz Wam go pokażemy. Tu już oglądamy sobie w przedpokoju różne rzeczy fajne, na przykład stare książki.
Z lat 20.
Zapraszamy Was dalej. No, najciekawszy przedpokój chyba, jaki do tej pory widziałam. Bardzo zniszczony dom, ale bardzo bogaty. Taki w artefakty. Pierwsze co weszliśmy w przedpokój, a już tyle rzeczy. Kominiarz, słuchajcie, taki. No i tu po prostu rower stary. Tak pokażę od samego wejścia, tak? Tu jest ten taki ganek rozbity, rozwalony już cały, ten wiatrołap. I wchodzimy, a tu taki widok rower, nie? Te wszystkie obrazki na tym, no to już mówię, o, będzie dużo rzeczy w tym domu, bo to już dobrze wygląda. Jest taka stara szafa z różnymi książkami. Niektóre są bardzo stare.
Fajne te wszystkie.
Są bardzo stare książki.
Zobacz, tu też. 21 rok.
Małgorzata jakaś tu się podpisała, a książka jest gotykiem niemieckim znowu takim pisana.
To jakieś wiersze, to może nie jest.
Ciekawie. No i tu jest właśnie oprócz tej książki ciekawej, to tutaj mieliśmy... Co to jest takiego?
Właśnie nie wiem, znalazłem to.
Taka tabliczka.
Sztuk, cygary.
Aha, po cygarach. Faktycznie, to jest fajne. Ten Jezus mnie zafascynował, jak on wygląda, plus ta maszyna do szycia, która się wyłoniła z tego zbutwiałego stołu.
Mhm.
No i ja tu przeżyłam swoje chwilę grozy przed chwilką, bo... O, 21 rok.
No mówię ci, nie? A tu masz wino tą, które mają.
Strasznie mi tu nie chce się uspokoić z latarką, te paski mi się zrobiły ogromne.
Słuchajcie, co się okazało. Weszliśmy do tego domu, zanim zaczęliśmy nagrywać. W ogóle klimat taki, no fajny jest klimat ogólnie. Bardzo fajny dom taki, jeśli chodzi o ten klimat, taki tu się utrzymał, tak jakby coś się zatrzymało w czasie.
Mroczny, mroczny.
I słuchajcie, ja bez latarki weszłam tutaj, zobaczyłam tu na łóżku tą pościel i spójrzcie sami, to z daleka wyglądało normalnie jak nieżywy człowiek. Ja byłam tak zdenerwowana już. Szkoda, że tego nie <laughs> nagrałam, byłaby dodatkowa atrakcja, byście się pośmiali, ale naprawdę wierzcie mi, że nie chciałabym znaleźć kogoś martwego. Byłoby to straszne. Tu jest...
Zobacz, ten krzyż w ogóle jak wygląda.
O Boże, jakby odwrócony.
No.
Coś tu się stało.
Ze starości, wiesz, ale samo to.
Tak, ale jaki klimat, nie?
No jakie pajęczyny, ja cię.
Piecyk taki. Szafki. No wszystko to jest bardzo ciekawe. Bardzo się wystraszyłam, że tu ktoś leży nieżywy. W sensie myślałam, że jakiś bezdomny pomieszkiwał, nie? I zmarł. Boże, patrzcie na tą szafkę, ona jest niesamowita, taka stara. Kojarzy mi się z takim, te szybki mi się kojarzą z konfesjonałem, nie wiem. Tak dziwnie, bo taki ciemny jest ten mebel. On mi się kojarzy z takim kościelnym jakimś. Przez jego kolor. Plus artefakty, jakie tutaj się znajdują, jak krzyże. To jest bardzo fajne, ten Jezus, który też już ma urwany krzyż. Ale jest bardzo ciekawy. Kieliszki, kubki, tam jakieś kurcze szklanki, takie rzeczy. Co tu mamy? Widelce, takie stare te widelce, też ciekawe bardzo. Popielniczka taka dosyć ładna. Dosyć ładna, no ładna. Patrzcie, jak to zniszczone wszystko, ale jaki ma właśnie niesamowity klimat. Z tą latarką właściwie nie idzie go tak przedstawić. To fajnie wygląda bez latarki, tak mrocznie, ciemno. A tam coś złamał. Tu jest ta szafa też niesamowita, taka ona była wielka.
Szybka jakaś.
Ale szafa to jest chyba z przełomu jeszcze XIX i XX wieku, ale nie jestem pewna.
Całkiem możliwe, bo jest potężna, nie?
Ale jest niesamowicie stara. Podobne rzeczy były w ewangelickim domu, który znaleźliśmy. Nie będę mówić gdzie, chociaż w zasadzie ten dom już nie jest do zwiedzania, więc mogę powiedzieć, że dzielnica Gliwic, która jest ewangelicka, o, tak każdy sobie może sprawdzić, gdzie to było, ale nie dokładnie.
Ale potężna w środku, nie też. Ja cię.
Tam były właśnie bardzo stare rzeczy, które były jeszcze z przełomu prawdopodobnie XIX i XX wieku, coś niesamowitego. No, idąc dalej jest równie ciekawie. Patrzcie, jaki ładny obraz tu jest namalowany. Nie jest to reprodukcja, ale jest to obraz namalowany. Chciałam go o coś oprzeć, nie wyszło.
O mnie.
Konik. Czyżby znowu dom artysty jakiegoś? Kurczę, my tu mamy tych domów artystów dużo.
Tej kurczę, sami artyści praktycznie mieszkają, tak widać.
Krzyż w tym. Magnetofon stary taki.
Kurczę, patrzcie na tą kuchnię. To jest taki, jakbyśmy tu weszli, bardzo dziwny klimat, jakby tu, mimo tego zniszczenia, wiadomo jak wygląda, ale tak jakby ktoś tu przed chwilą był w tej kuchni, tak jakby tu ktoś palił w piecu, kroił, coś na obiad przygotowywał na tej kuchence sobie, gotował może rosołek, a może, nie wiem, barszczyk, <laughs> czy cokolwiek innego, no.
No.
Jakby to powiedzieć, czuć tu chyba duszę tych ludzi, człowieka czy ludzi,
Dbali tu mieszkanków, widzisz, i ładne kwiatki gdzieś tam jakiś pokój zawsze.
ale czuć takie dosyć coś... Tu się coś musiało wydarzyć takiego, sama nie wiem. Nie mówię tak, żeby podkoloryzować, jak to niektórzy na urbexach. Tu doszło do morderstwa, nie, może niekoniecznie zaraz morderstwa, ale coś tu się musiało, kurde, takiego zadziać, co wyczułam na początku dziwne emocje, strasznie dziwne, nie wiem jak to nazwać.
Nie, po prostu sobie. Tego nie widziałem już całe lata, nie? Taka mała ryczka. To zawsze było w kuchniach takich u babciów na wsi i tak dalej, nie?
Ano. O, było. Znaczy, no nie wiem, ja na wsi to nie byłam za bardzo.
Znaczy ja byłem, to jakoś tam nie pamiętam.
Dlatego ja się tak nie znam na tej tematyce wiejskiej, staram się nadrobić, ale to czuć, że nie znam tych tematów tak naprawdę. No i tu jest kolejny pokój, słuchajcie, on jest niesamowity, bo on jest już taki bardzo stary, bardzo zniszczony, zawilgocony. A myśmy tam po górze łazili, ale widzę, że te stropy dosyć mocne. Te krzesełka, spójrzcie, one są takie wszystkie niskie, krótkie. Tak ja też na początku pomyślałam, one się zapadły od wilgoci czy co, ale one są przypiłowane najwyraźniej.
To może był pokój dziecka.
Trudno powiedzieć, co tu się stało. Są takie meble już bardziej z PRL-u i mamy artefakty PRL-owskie, bo mamy pieska, klasycznego wilczurka słodkiego.
Jak to mamy gazety.
Kalendarz na 98 rok, no to bardzo dawno, to 27 lat.
Klasa trzecia podstawówki, widzisz, to jest kraj.
A, no to może faktycznie jakieś dziecko.
Mhm.
Krzyż na podłodze, wypadałoby go podnieść. To nie powinien krzyż leżeć na ziemi. Ale jaki taki? Jakie ma długie ręce ten Jezus.
Pokaż. O kuźwa, no.
Bardzo długie.
Jakie dłonie w ogóle.
No. Taki ciekawy, nie?
Mhm.
No i tu są te fajne małe, znalazłam te flaszeczki rybki. Te kieliszki rybki, bo tam jest ta flaszeczka, tam trochę się bałam podejść, bo tam jest tak dużo tej wilgoci, że już sama nie wiem. Jest jakaś dziura w podłodze, a nie wiem jak to z tą piwnicą właściwie. O, dzięki.
I też inne.
Jest ryba, czyli klasyk PRL-u, można powiedzieć. No i tam ta szafka, widzicie, co się z nią stało, że tak się zapadła. To nie przypadek, tam gdzie Adam stoi, to już zaraz się zapadnie całkiem.
Takie dziury widzisz, widać nawet. I będzie po chłopie nareszcie.
Hurra! <laughs> Nie będę musiała kroić łba piłą.
<laughs>
Sam to żeś sobie wymyślił teraz.
Wiem, ja się cieszę z tego.
Ubrania w szafie. No i tyle nam się tu ostało. Wzory malowane były. Na suficie też były wzory, tylko wszystko odpadło. Ale widać tam, patrzcie, taki ten i tam coś było, jakiś kwiatek czy coś, w narożnikach najpewniej.
Tego się ruszy, boję się.
No odpadło już wszystko.
To jest tylko naklejki, nie?
No, ale takie dawno nie widziałam takich.
I to... Mhm.
No i tam zauroczyło mnie to, że ten mebel tak spadł, a ten serwis do kawy, czy tam herbatki, nie wiem, się trzyma cały czas, nic nie ruszył z miejsca.
Bo to jest PRL pod porządnie.
<laughs> Takie mocne zajął tutaj, mocną pozycję zajął, że tak powiem, nie? Wazoniki, no. Wszystko się rozpadło. O, detektyw z 1996 roku.
No a kalendarz w tym czasie.
I ten wazonik też taki PRL, nie?
Ja.
Jakby taki się kojarzy, to jest... O, mój brzuszek.
No głodna widzę.
Fajans. Włocławek. O, coś mi to właśnie przypominało. Nie wiedziałam co. Dobra, słuchajcie. Pomalutku będziemy stąd zaraz uciekać, bo jedziemy jeszcze dalej szukać jakichś fajnych obiektów. Tam byłam, chyba tam nie poszłam w końcu. Więc sprawdźmy to dla proformy. Taka kryjówka, ale fajna kryjówka. Taka kryjówka, no. W sensie, wiecie, co miałam na myśli. Piesek znowu, jest słodki. Jakaś taka kryjówka dla żarłoka, czyli spiżarnia. Jednym słowem. No i słuchajcie, jesteśmy na górze. Tu jest bardzo klimatycznie. Może dom jest bardzo zniszczony, ale jest tu klimat niesamowity. Obok chyba jakaś imprezka u sąsiadów, jakiś grill niedzielny. Patrzcie tylko na tą szafę, z której wystaje taki jeden ciuch, ona się rozpadła i wygląda to tak ciekawie dosyć. Przy czym szafa jest taka ozdobna, to jej drzwi najpewniej. Druga szafa z futrem w środku. Przy czym szafy bardzo ładne. No, ciężko będzie ją zamknąć, raczej zbutwiała za bardzo. Wszystko jest bardzo zniszczone, ale bardzo klimatyczne. Spójrzcie na tą szafę, jak ona wygląda śmiesznie. Może bez latarki będzie fajnie, naturalnie wyglądać w tym świetle. No, słabo widać właśnie. Ale coś widać. Ale wichura się zrobiła. Faktycznie jesteśmy, kurczę, słuchajcie, w Opolskim.
Się bardzo ciemno robi.
A śmiałam się z Adama, że przesadza z tą burzą, ale no niekoniecznie. Może być, że będziemy tu siedzieć teraz dłuższy czas. Zwracam honory Adamowi.
Dziękuję.
Odrobinę. Ściągnę kapelusz, którego nie mam. <laughs> Tak, wiem, kiedyś byłam w Opolskim, też mnie dopadła burza. No, sorry, to się nic nie zapowiadało, było bardzo gorąco. Ale te schody tu są przedziwne.
Dalej jest gorąco.
Ten wygląd tutaj, tej dziury. No ja jestem ciągle pod wrażeniem, jak byłam przekonana, że tu znaleźliśmy zwłoki w pierwszym momencie na dole i jestem tak trochę zdenerwowana tym faktem, bo jeszcze takiego dziwnego domu już dawno nie widziałam. Tam jest jakiś schowek, tu jest wszędzie rozsypane pierze.
Dom pierza, no.
Dlatego idę ostrożnie, bo nie chcę tego nawdychać się. No fajnie, taki Jezusek wisi nad drzwiami, pod tą siatką. Pralka.
No faktycznie ci sąsiedzi coś wiedzą na temat tej burzy, bo tak imprezują, póki jeszcze się da. Zahaczyłam się jakiś drut w ogóle.
Ja dotknąłem tego i poleciało.
Nie niszcz, urbex to nie wandalizm. Dobra, wiadomo, coś czasem spadnie niestety. Uważaj tam na podłoże, bo nie wiadomo, co tu jest pod tym pierzem właśnie.
No właśnie ja chyba do wody nie wchodzę, bo się trochę boję, szczerze. Ale...
Bo tam nic nie ma, wiesz, rewelacji. O, to jest ta rodzinka.
No nie ma.
Ta rodzinka i Jezusek, fajne to jest. No, Adam mówi, że tam nic nie ma, to też się wycofam, bo mam dosyć tego pierza.
Wiadro. Psiu.
Bo mam całe takie piękne buty i jednak te pumy trzeba było zostawić, bo to były buty wielozadaniowe, urbexowe, a to jest bardzo silny wiatr. To jest tak mocny wiatr, że jak puścimy te drzwi, to one trzasną.
Ja tu jestem, ja trzymam.
Dlatego właśnie nie będziemy ich puszczać samowolnie.
To jest zamknę. Samobus.
To jest święty obraz, czy tam religijny obraz, jak zwał.
O, ładnie.
Postawiony pionowo. Telewizory już są porozmontowywane pewnie.
Ale gdzie są w ogóle?
Ale w szafie, patrzcie, wiszą do teraz jakieś ciuszki.
Monika i... Tego nie znam.
A ci sąsiedzi to nie wiem, którzy mają imprezę.
Wiatr gdzieś się, wiesz?
Nie, nie, to właśnie któryś obok sąsiad, ale nie wiem który. Jakbyśmy wbijali, to szybko wbijaliśmy.
Mhm.
<laughs> Dobra, słuchajcie, ja się stąd wycofam, bo ciężko tu się przebywa w tym miejscu. Jest ciasno. Ja się przejdę tam, wiesz?
Dobra, ci otworzę.
Dzięki. Zamknąłeś mnie tutaj.
No, ale nie, nie samotny.
<laughs> Te schody mnie zafascynowały, zwłaszcza widok taki bez latarki, jak ta dziura tam jest i te takie tutaj butelki, jakiś wazonik.
Nie
No i na schodach trzeba uważać. A tam jest Rumcajs, widziałeś go?
Nie, jeszcze.
Muszę go pokazać do kamery.
O!
Tu jest Rumcajs. Po drodze, wracając.
Jakiś chyba oswojony jest. On się mnie nie boi. On się mnie boisz, czy nie? Cześć! Jaki słodziak. On się w ogóle nie boi. Ale jaki on jest ładny. Masz duże, ładne oczy. Piękny różowy nosek. Ojej. Niesamowity jest ten dom. Klimatyczny. Zarośnięty.
Sąsiedzi tu zaraz grają.
A wiem. Także to by było tyle z naszej relacji. Lecimy dalej, bo w końcu nie wiem, jaka ta pogoda będzie i musimy się liczyć z tym, że może padać.
Nieprzewidywalna.
Tak, to jest ten domek z zewnątrz zarośnięty. Po spotkaniu z kotkiem lecimy dalej. Trzymajcie się cieplutko.